Trenerze, proste błędy w obronie przede wszystkim zaważyły o wyniku dzisiejszego meczu.
Tak, tak, zdecydowanie, ale myślę, że, że, że pozytywem jest to, że, że, że informacje z naszego szpitala klubowego napłynęły w, w piątek pozytywne, w wtorku <clears throat> część zawodników kontuzjowanych wraca. Myślę, że w końcu będziemy w stanie skonstruować jedenastkę, a dzisiaj no błędy indywidualne, natomiast nie, nie lubię personalizować tak na świeżo po meczu. No to jest ewidentne, natomiast trudno też wymagać od ludzi, którzy nie trenują, no i żeby, żeby, żeby no, byli w stanie zrealizować dziewięćdziesiąt minut dyscypliny taktycznej. Natomiast y, drużyna Stali na trzecim miejscu, dzisiaj już podejrzewam, że mogą nawet przeskoczyć, nie, dwadzieścia trzy punkty. Na tym boisku o specyficznej nawierzchni czuję się bardzo dobrze, natomiast no mówię to, co na początku, brak, braki te personalne odczuwałem bardzo mocno, natomiast to, to, to te wieści, które napłynęły, no jakoś tak nastrajają w miarę optymistycznie. No drużyna juniorów dzisiaj troszeczkę za wysoko, w związku z czym tam od nich ciężko będzie nam poszerzyć ławkę na, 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 na dzień dzisiejszy. No skład i materiał ludzki, że tak kolokwialnie powiem, no jest status quo. Nie podoba mi się to, też nie będę ukrywał, że, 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 że praca z ludźmi, którzy nie mogą trenować i, i nie mają możliwości, plus studenci, no jest, jest czasami, prawda, taka powiedzmy, no placebowa. Ale runda jeszcze trwa, czeka nas mecz z Juventurem. Mam nadzieję, że te wieści diagnostyczne odnośnie, odnośnie opinii lekarskiej się potwierdzą i że dołączą w tym tygodniu przynajmniej trzy cztery zawodnicy nasi z podstawowego składu, tego skromnego składu, ale podstawowego i, i, i zaczniemy myśleć o bardzo ważnym meczu, bo, bo te punkty będą nam bardzo potrzebne.
Dziękuję, trenerze.